Witajcie na kanale Wiewióra w akcji. Jakie zioła siejemy w marcu? Melisa, spokojnie, szałwia lekarska, majeranek ogrodowy, wszystko wysiewamy oczywiście rzecz jasna do doniczek, tutaj u mnie w domu. Yy, oregano, za wcześnie jeszcze na bazylię, ale oregano spokojnie. Tymianek pospolity. Resztę ziół, które będą w moim zielniku, posieję za jakiś miesiąc. Za miesiąc posieję bazylię zwykłą. Słuchajcie, pyszna jest bazylia cytrynowa. W zeszłym roku posiałam ją pierwszy raz, jest po prostu pyszna. Połączenie bazylii z cytryną, naprawdę rewelacja do sałatek. Yy, czyli cytrynowa pospolita, no w sumie tyle, nie? No a jeszcze kapusta pekińska, ale to nie zioło w międzyczasie. Także rękawiczki, trochę się pociapałam przy okazji, więc pokazywałam Wam ostatnio patenty z papierem toaletowym, z wydmuszkami po jajkach. Teraz zwykłe plastikowe butelki. Z takich butelek spokojnie zro-, można zrobić mini inspekty na początek wysiewu ziół. I zrobiła nam się taka łódeczka, prawda? Do tej łódeczki wsypujemy ziemię i wysiewamy nasze pierwsze zioło. W tym przypadku będzie to meliska na uspokojenie. Potem to wszystko znajdzie się w moim zielniku. Ale marzec to zdecydowanie za wcześnie. Przysypujemy zioła jeszcze warstwą ziemi. Uklepujemy lekko i podlewamy. I oczywiście podpisujemy melisa. I pierwsze ziółko odstawiamy. I teraz szałwia lekarska. Też spokojnie w marcu można siać ją do doniczek. A teraz jeszcze, słuchajcie, żeby więcej było powietrza po bokach, fajny patent na robienie dziurek. To jest bardzo fajna maszynka. No bo wiadomo, tutaj musi być powietrze też w tym plastiku, żeby nie było pleśni. Odstawiam. I tak samo z następnymi. Został mi tymianek, oregano. No a przy okazji jeszcze wysieję sobie, gdzieś tu miałam, o, kapustę pekińską. Przy okazji, bo i tak mam jeden wielki sajgon. Naprawdę niewielkim nakładem pracy możemy mieć masę ekologicznych i smacznych rzeczy.
Pamiętacie, ostatnio wysiewałam papryki, chili, papryka cayenne. Już tak nawet, nawet wyglądają, Wam powiem. Tutaj są też jeszcze w międzyczasie wysiałam pomidory, sałaty, różne inne fajne, ciekawe rzeczy. Tu jest pomidor żółty. Czyli jak widać rośnie. To jest właśnie mój przyszły ogród, słuchajcie. Wiem, że jeszcze nie wygląda, ale będzie piękny. Spójrzcie na tą piękną papryczkę chili. A teraz zapraszam Was na mój zielnik. Będę go troszeczkę powiększała, ponieważ co roku więcej ziół mi się chce. <laughs> Zapraszam! Idziemy! W zeszłym roku zrobiłam taki fajny zielnik z palet. W tym roku postanowiłam go powiększyć, ponieważ okazało się jednak to za małe. Co było w zeszłym roku w moim zielniku? Tutaj, jak widzicie, jeszcze jest roślina. To się nazywa kary, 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 kary. Jest to takie coś, że nawet przezimowało, słuchajcie, spokojnie można to jeszcze dorzucać do zupy. Tutaj miałam bazylię, oregano, tymianek. Yy, tutaj, jak widać, jeszcze jest trochę, właśnie, o, trochę wyrwałam, ale to nic, jeszcze zostaną korzenie. Tutaj jest cząber. Akurat jak jeszcze tak zrobię, to on się fajnie nam wysieje. Cząber jest idealną rośliną na trawienie, niestrawność i bardzo smaczny do mięsa. O, dzisiaj trochę powiększę. Najpierw muszę trochę stuningować swoją paletę, gdyż jak widzicie, ten zielnik robiłam po prostu ze zwykłych palet, które później zaimpregnowałam. Zaczynamy od położenia folii, ponieważ nie chcemy mieć chwaściorów na naszym zielniku. Jest to bardzo fajny wynalazek, ponieważ przepuszcza wodę, ale nie przepuszcza chwastów. Żeby paleta się nie obsuwała, zrobiłam tutaj takie ostatnio zabezpieczenia. Na tej też zrobię, ponieważ ta paleta mogłaby nam się po prostu obsunąć do dołu, gdyż jest pod kątem na mojej piwniczce ziemiance. Nie miałam młotka, bo gdzieś, kurde, zgubił mi się, ale to nic, siekierka też da radę. W domu palę drewnem. Z drewna powstaje popiół. Popiół też jest całkiem niezły do pomieszania z ziemią i z obornikiem.
A teraz to, co stworzyły moje kurki, czyli naturalny obornik. Oczywiście w sklepie możecie sobie kupić coś takiego jak obornik kurzy. Są to takie małe kuleczki w takiej paczuszce, ale to, to, to jest to! I na koniec zwykła sklepowa ziemia, uniwersalna. Aczkolwiek sama ta ziemia byłaby kiepska do naszych ziół. Stąd obornik, trochę popiołu. Ta słoma z obornikiem działa też tak, że zatrzymuje nam wilgoć. Także będziemy musieli rzadziej podlewać. Taki zielnik możecie śmiało zrobić na każdej działce. Na pewno zmieści się tu masa pysznych ziół. I wracamy do domu. Zielnik powiększony. Zielnik na dworze jest już skończony. Było naprawdę zimno. Przemarzłam, zaraz będzie ciepła herbatka. Słuchajcie, mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film. Zapraszam Was na mój kanał Wiewióra w akcji. Do zobaczenia. Buziaki, hejka!